Dzień dobry, z tej strony Jane Corelli, obok mnie stoi Will Wright. Zaczynamy jedenaste wydanie wiadomości Weazel News.
Dwudziestego lutego odbył się napad na sklep na ulicy Lindsay Circus. Z naszych informacji wynika, że napastnikom udało się zbiec.
dwudziestego trzeciego lutego odbył się napad na sklepy w okolicy YouToola. Przeprowadziliśmy wywiad z zakładnikiem, by dowiedzieć się, jak wyglądał napad z jego perspektywy.
Mam okazję rozmawiać z osobą, która była zakładnikiem na napadzie przed chwilą e, i pan mi powie generalnie, jak są pana odczucia po napadzie, jak się zachowywali napastnicy, jak policja i e, czy coś zawiodło, czy ogólnie było git.
Aha.
Słucham.
Ogółem to umysłowo jeden z napastników był naprawdę potężnie zapadnięty, że tak powiem, na minusie I Q.
Rozumiem. Mhm.
No policja też się nie spisała. Mówię im, że się źle czuję, to on sobie idzie, a czyli wszystko dobrze. Naprawdę, no nie wiem.
Rozumiem, czyli generalnie ma pan zarzuty wobec napastników, jak i policji.
Ogółem to nie wiem, prawdopodobnie to jest też, jakby to panu wytłumaczyć.
Mhm.
Albo lepiej nie. Ale napast...
Może pan powiedzieć, nie ma problemu, tak.
No napastnik, że tak powiem, będzie miał problemy. Tak.
Tak, gdzie problemy, rozumiem, rozumiem. Czyli generalnie, e, generalnie napastnicy się nie spisali, e, nie za, nie za, mhm.
Nie no, napastnicy umysłowo się nie spisali bardzo mocno.
Nie zadbali o pana zdrowie, prawda, tutaj.
O nie.
E, rozumiem, dobrze. E, a policja jak tutaj? Czy zadbała tutaj o zdrowie twoje, czy wszystko było git, czy jednak tutaj też coś zawiodło?
No to mówię, wezwali medyka dopiero po piątej próbie powiedzenia im, że się źle czuję, no.
Rozumiem, czyli generalnie też, czyli generalnie też by nie było najlepiej, tak?
Za- zawiodłem się naprawdę. No zawiodłem się, zawiodłem się.
Rozumiem. E, oddaję głos do studia.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.
dwudziestego piątego lutego podczas napadu na bank Fleka doszło do zerwania negocjacji.
Przeprowadziliśmy wywiad z dowodzącym akcją, by dowiedzieć się, czemu zaryzykowano życie zakładnika.
Dzień dobry, ja z tej strony Benjamin Rane dla Weazel News i ze mną jest osoba tutaj, prawda, proszę się przedstawić.
E, numer znaki sto szesnaście, Jeffrey Gillin, e, kapral.
Rozumiem. Jaką funkcję pan pełni na napadzie, który się odbył niedawno?
E, pełniłem funkcję dowodzącego akcją całą.
Rozumiem. W takim razie pierwsze pytanie a propos tego napadu będzie takie. Na banku Fle- Fleka odbyło się dzisiaj wejście do policji. Weszliście do środka, narażając życie zakładnika. Potwierdza pan to?
E, potwierdzam, że doszło do wejścia. Mm, jednak tutaj, czy to było narażenie życia zakładnika, to nie powiedziałbym, ponieważ e, wejście było spowodowane tym, że został oddany strzał w kierunku zakładników, co zagrażało bezpośrednio im życiu, dlatego nasza reakcja musiała być stanowcza. E, postanowiliśmy po chwili namysłu e, wejść, żeby powstrzymać tutaj, prawda, napastników, ponieważ jeżeli raz poszli napastnika, nie wiadomo, do czego mogli być dalej zdolni.
Rozumiem. Policja wygrała, prawda?
E, powiem tak, jeżeli chodzi o samą akcję na banku, oczywiście jak najbardziej e, wszyscy napastnicy zostali e, tutaj, e, zos- zostali po prostu zneutralizowani.
Po napadzie na bank doszło do odbicia konwoju w okolicy urzędu.
Myślisz, że często odbijają te konwoje?
Oj, myślę, że często, często. Znaczy, nie wiem, ale się domyślam.
Ostatnimi czasy miał miejsce napad na Pacyfika w ramach wieczoru kawalerskiego. Zadaliśmy rzecznikowi prasowemu, Mike'owi Rolliemu, kilka pytań na ten temat.
Dzień dobry, panie Mike Rolly. Mam kilka pytań, w sumie kilka dotyczących tej samej sprawy.
Witam.
A sprawa ta dotyczy mm, jednego z ostatnich napadów na Pacyfika, który był, nazwijmy to, niecodzienny. Przede wszystkim sprawą niecodzienną był fakt, że napastnicy mieli rzekomo świętować kawalerski jednego z napastników. Podczas napadu sami napastnicy mieli być rzekomo niezamaskowani, a na miejscu znajdowała się jednostka SWAT. Ma pan coś do powiedzenia na ten temat?
Nie, no wszystko, co pani powiedziała, zgadza się, jak najbardziej.
Mhm, no dobrze. Jaka była reakcja policji na fakt, że ktoś świętuje kawalerski w taki nietypowy, niekonwencjonalny sposób?
Reakcja? No, była jednostka SWAT na miejscu.
Mm.
Została po, po przeczytaniu raportu jednostki SWAT, no to jednostka SWAT usłyszała pewne informacje, które przydały im się. No i z-, na-, przy-, podjechały dwa auta pod Pacyfik. Weszło chyba około dziesięć osób, nie jestem pewien z ich liczbą. No i sprawdzili ich wszystkich. Na wejściu nie było żadnych zakładników, nie było nikogo, nikt nie był uzbrojony, zamaskowany. Więc jednostka SWAT uda się w dalsze czynności, tak? Działo się dużo. Po czym po około pięciu do dziesięciu minutach został uruchomiony alarm w Pacyfiku. Okazało się, że nagle osoby, które nie były zakute i nie stawiały żadnego oporu, no są zakładnikami, tak? No i wtedy zostały podjęte odpowiednie działania. Jednostka SWAT została oddelegowana na napad, zostały tam oddelegowane także dwie inne jednostki, no i standardowe negocjacje, no.
Mm. Czyli sugeruje pan, że zakładnicy wcześniej byli na tym, na miejscu tak naprawdę przyszłego napadu dobrowolnie, tak?
Przepraszam. Komenda wysiadał.
I dopiero potem zostali zakładnikami.
Tak, jestem w stanie stwierdzić, że jestem w stanie stwierdzić, że zakładnicy byli, można tak określić skrót, podstawieni, gdyż zostali oni również za to ukarani mandatem karnym. Bardziej grzywną.
Mm. W momencie, kiedy mieliście tak naprawdę praktycznie pewność, że ci zakładnicy są podstawieni, zareagowaliście w jakiś inny sposób? Doszło do tak zwanego, w cudzysłowie, wjazdu jednostki SWAT, czy...
Nie. Zostały prowadzone negocjacje, po czym jednostki z Pacyfika ruszyły w pościg. Nie zostały podjęte żadne inne działania. No, jest, była chyba tam, o ile się teraz nie mylę, pięciu albo sześciu zakładników, więc no, czy są podstawieni, czy nie, no to są, to są ludzie, tak? Czy są tam dobrowolnie, czy niedobrowolnie, to
Mhm, jak najbardziej. No dobrze. Mam rozumieć, że udało się wam złapać ów napastników, czy...
No tak pół na pół można powiedzieć, bo pieniądze odzyskaliśmy, napastnicy zbiegli, gdyż no, udali się w niedostępny rejon na Mount Chiliad, no i wykonali skok spadochronowy z samego szczytu. Niestety nasi funkcjonariusze nie mieli, nie mieli dostępnych takich sprzętów, aby udać się w skróceni, dlatego jak najszybciej zjechali, no ale napastników już nie było tak. No, można dodać to, że byli bez masek, dlatego wszyscy napastnicy zostali wpisani do bazy poszukiwanych i no, większość z nich została już osadzona za ten napad.
Mhm. Tak, z tego co wynika z naszych informacji, to niektórzy z nich nawet dobrowolnie zgłosili się na komendę, tak?
Jedna osoba.
Hmm, rozumiem.
Przynajmniej z mojej, mojej informacji.
Mhm, no z naszej informacji dwie, ale to inna kwestia.
To ja już no, też nie wiem zawsze wszystkiego, więc
Y, <laughs> No, wiadomo, y, jesteśmy tylko ludźmi. No dobrze, mm, czyli ogólnie sytuacja niecodzienna, mm, ale pieniądze zostały uzy- odzyskane i osoby są poszukiwane, tak?
jak najbardziej. Ci, których jeszcze nie złapaliśmy, są w dalszym momencie poszukiwani.
Hmm, w sumie ciekawe.
Hmm. Wiesz coś może na ten temat? Może ty jesteś bardziej rozgarnięty w tej kwestii.
Nie wiem, aczkolwiek się domyślam. To już wszystko na dzisiaj z jedenastego wydania Wiadomości. Ja byłem Will Wright
A ja, Jane Corelli, dziękujemy za uwagę.
i widzimy się już w przyszłym tygodniu.